Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na naszym kanale i witam was razem z gaenali.
Sitko.
Sitko?
Sitko.
Sitko?
Sitko.
Pokaż, udowodnij.
A, no teraz nie zawstydziłeś mnie, już nie mam dirta.
Proszę bardzo, proszę bardzo, masz. Sitko.
Poczekaj, zawstydziłeś mnie, weź, odwróć uwagę widzów, szybko.
Słuchajcie, mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę pod tym filmem i... O, już?
Sitko.
Sitko, proszę bardzo, sitko działa.
Sitko.
<laughs> Słuchaj, dzisiaj plan jest taki, żeby pójść do tamtego wielkiego drzewa, które jest o tam. O tam.
Tak, ono mi wygląda, słuchaj, na jakąś genialną tutaj historię do opowiedzenia. To jest na pewno jakieś muzeum elfów, które starożytnych najprawdopodobniej.
Uuu, to by było fajne.
Absolutnie, tylko wiesz co, bardzo martwi mnie jedna rzecz, bardzo, bardzo istotna.
Jaka cię rzecz martwi?
My jesteśmy biedni, jesteśmy słabi, jesteśmy również po prostu bez niczego, domu nie mamy.
Masz tutaj czapkę. Możesz sobie czapkę wziąć.
Okej, dobrze, w takim razie odwołuję.
Czy coś tu jeszcze mamy?
Słucham?
Siodło mamy. Możesz sobie siodło założyć.
Na co? Na głowę?
Na plecy.
Okej, to żebyś ty na mnie jeździł, tak? Na barana cię biorę.
W sensie możesz udawać, że jesteś koniem, to wtedy cię może potwory nie będą bić albo coś. Wszystko można sobie tutaj rozwiązać. Słuchaj, no wszystko jest jakieś rozwiązanie. A tak w ogóle, to słuchajcie, trzeba będzie zacząć robić jakiś domek. Myślę, że zaczniemy to robić w kolejnym odcinku. A póki co potrzebujemy troszeczkę poznać mechaniki tutaj gry, bo dużo, dużo się dzieje różnych rzeczy. Na przykład właśnie są te sitka, są te jakieś dziwne kawałki irona.
Wiesz co, powiem ci tak, że dopóki właśnie nie zdobędziemy w jakiś sposób kamienia, przepraszam, nie kamienia, chyba irona.
Czy zachodzi słońce?
Tak, niestety tak.
To cofnijmy się może.
To fajna była historia, w ogóle świetna. Wracając, dopóki nie będziemy mieli irona, nic niestety nie uda nam się zrobić, ponieważ wszystkie inne urządzenia są na nim oparte.
Fajnie się szło, prawda? To znaczy irona mieliśmy chyba odrobinkę, prawda?
<gasps> Co to jest za...
Co?
Ła!
Gdzie ty? Co ty robisz?
Tutaj, chodź do mnie.
Co?
Patrz normalnie, jaki tu jest fashion.
Gdzie?
Gdzie on kupił te ogrodniczki?
<laughs> No tak, mogłem się domyślić, że tutaj o ogrodniczki chodzi.
What?
To jest pan górnik i pan górnik nam tutaj różne rzeczy może sprzedać.
Czy pan górnik powie, gdzie kupił te wspaniałe ogrodniczki, czy będę musiała...
Będziesz musiała go okraść z tych ogrodniczek.
Albo słuchaj, jak się będzie rozbierał, to ja tak szybko hapsnę na metkę zobaczę.
Wiesz co?
No co, no co?
Wiesz co, będziesz podglądała, jak się górnik Nie, to by było...
Nie no, nie, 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 jak już wiesz, jak on już to zrobi, wie?
To by było bardzo niemiłe. To by było...
Chyba nie mogę się z tego wytłumaczyć, prawda?
Dokładnie, nie, nie, nie ma opcji.
To już jest końcówka, tak.
Nie ma możliwości. Koniec, zero. <laughs> Ale dobra, chodźmy do tego domku, a raczej do tego drzewa. Chociaż tam jest chyba jakiś domek w środku, prawda?
Ja ci mówię, że to jest dom starożytnych elfów.
Liczę na to i liczę, że... Czy ty to widzisz tam w tle? Tego Anubisa?
Tak, ja już go dawno widziałam.
Czy ty masz jakiś większy render distance niż ja?
Może prawdopodobnie.
Chwila. Wideo.
Render distance. Ja mam 48. Masz...
To ja chyba mam maksymalnie, także...
3. Ej, tam jest rzeczywiście jakiś Anubis. Ej, czy...
Czego tylko nie widziałeś wcześniej?
No nie.
Poczekaj, czyli jeżeli ty go nie widziałeś, to znaczy, że widzowie również go nie widzieli. Także słuchajcie, ja chcę przeprosić tutaj za Czokleta, ponieważ jak mogliście go nie zobaczyć, tam jest po prostu wielki Anubis, wielki kot.
Chyba tak.
A tutaj <gasps> jest creeper.
No okej, a oprócz Creepera? W środku?
Są szkielet i owca.
A jakieś drzwi? Widzisz może coś?
Nie, na razie, przepraszam bardzo, ja tu walczę o życie i śmierć.
Wejście?
Bardziej się w to drugo skończyło.
Czy coś tutaj...
Pająk za tobą lata.
Właśnie widzę. Czemu on w ogóle chce mnie bić, skoro jest dzień?
Ponieważ jesteś w cieniu?
A to cień tak... One do mnie strzelają wszystkie.
No to słuchaj, no to... A masz jakieś pochodnie?
No nie, tu są jeszcze jakieś wiedźmy i tak dalej. Czy ja nie mogę sobie normalnie...
Słuchaj, ja pochodnie stawiam.
Okej, stawiaj, a ja się tutaj troszeczkę odsunę. Czemu ten pająk chce mnie bić?
Ponieważ wszedłeś na jego terytorium. Słuchaj, gdyby ktoś tobie wlazł...
Halo, pająku. O. Potrzebujemy... Czy masz siekierkę?
Tak, owszem. O, nawet dwie.
To wyrąbmy sobie tutaj dziurę.
Dziurę.
Tylko gdzie ty jesteś? O, idę do ciebie. I zróbmy sobie wejście do środka. Zobaczmy, co jest w środku w takim razie.
Wiesz co, może ja proponuję zrobić to obok tych okien, ponieważ to jest na tyle wysoko, że żaden tutaj okropny, okropny szkielet nas nie będzie próbował macać.
Dobra. Czy coś tam jest?
Tak!
Coś tu jest?
Czekaj, jak mogę to zebrać? Czym to mogę zebrać?
No, ręką po prostu.
Okej. Ło! O, o!
Okej.
O, o, o!
Chodź tu na górę.
Nie, chodź właśnie na dół!
Tu jest dom!
Ej, czy my komuś rozwaliliśmy ścianie?
Bardzo możliwe. Tutaj jest, zobacz.
Ej, zamieszkajmy tutaj! Tu nikogo nie ma, elo!
Czy tu jest jakiś piekarnik? Co jest wyżej?
Ło! Czoklet.
<gasps> Nie wypuszczaj.
Tu jest jakiś Frankenstein.
Dobra, zostawmy go tu. To nie Frankenstein, tylko to jest po prostu zarażony wieśniak.
To jest Frankenstein.
Co jest dalej?
To brzmi jak Frankenstein dla mnie.
<gasps> Hej.
Ale super, ej!
Mamy troszeczkę irona.
Patrz!
Przynajmniej odrobinkę.
Czy ty rozwalasz go? Dobra, kamiennym, już się bałam, że drewnianym go pacasz.
Dobra.
<gasps> Czoklet.
Co? <gasps> Okej.
Ale wygrać tyle, o Boże.
Czy my kogoś nie okradamy teraz w tym momencie?
Czekaj, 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 czekaj. Tak.
Czy ktoś tutaj mieszka?
O, ej. Ej, kocie, patrz, tu było ten.
Tu były drzwi?
Ale jakoś tak bardzo podejrzanie, nie?
Ale czy to się gdzieś jeszcze wejść? Czy one po prostu takie...
Słuchaj, ja jestem pewna, że to jest dom starożytnych elfów. Wiesz co, one były starożytne, tak jakby nie widzisz, że Juliusz Cezar albo nie wiem, jakieś takie inne ziomeczki ci łażą do sklepu pod Biedronką.
Uważaj, creeper.
Gdzie?
Nad tobą był.
A, dzięki, że mi powiedziałeś to dopiero później.
<laughs> Wiesz co? Chodźmy w takim razie, czekaj, tego na razie nic tutaj nie robię. Zostawmy to, chodź na sam dół.
Bo zamieszkajmy tutaj.
Zobaczmy, czy na dole były jakieś drzwi, bo...
Zamieszkajmy tutaj.
Chcesz tu mieszkać? Ale tu nie ma miejsca.
Tu jest dużo miejsca, tylko że jeżeli zaczyna być odcinek, to właśnie musiałbyś powiedzieć: ej, słuchajcie, witam, słuchajcie, siemanko na naszym kanale.
Wszystko zajmują schody. <gasps> Hej!
Co?
Czy ty widzisz, co jest w środku?
Kukri...
Cooked creeper?
Czekaj, co?
Można ugotować creepera?
Wiesz co?
Można ugotować jabłko?
Wydaje mi się, że ten dom może być bardzo podejrzany.
Okej. O, tu jest looting 2.
Dzieją się tutaj dziwne, dziwne rzeczy.
Wiesz co?
<gasps> Słyszałam Endermana.
Ten domek jest bardzo... Co tu jest przez tą dziurę?
Ej, ja nie mam pochodni.
To jest jakieś...
Tu jest dziura, tu jest wejście.
Tu było wejście ukryte, okej. Dzień dobry.
Ej, czoklet, tu można schodzić.
Dobry. Dobry.
Czoklet! Tu schodzić w dół jeszcze można.
Gdzie?
Normalnie, o tak o.
Niżej jeszcze?
Ej, co tam jest?
Czekaj, czy mamy jakiś... Mam węgiel, poczekaj.
Ja zrobiłam pochodnie i wokół wszystko zostawiłam.
Zrobię nam troszeczkę przynajmniej pochodni. Pyk. 4. Mamy 16.
Ej, ja się boję, ja tam sama nie idę.
Pyk. Idę z tobą. A raczej i...
To idź pierwszy, jak coś cię zaatakuje, to ty będziesz...
Ej.
<gasps> Tu są... O, czekaj, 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 poczekaj. Czy to jest... O.
Czy to jest Stronghold?
Ej, dwie te! Dwie za tobą!
Patrz, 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 biją się, biją się, patrz. Widzisz to?
Nie, ponieważ uciekłam.
Chodź tu do mnie. Patrz, patrz.
Idę, idę, idę. Tylko że ja mam truciznę na sobie.
No ja też, ale spokojnie, poradzimy sobie. Patrz, rzucają się.
The girls are fighting!
Patrz.
Patrz, biją się! Za którą wygrasz?
Bitwa wiedźm.
Za którą? Ten, o.
Ja myślę, że to ta dalej, ta dalej.
Ta dalej też mi się tak wydaje.
Chociaż...
Ale wiesz, że w sumie będziemy musieli którąś zabić w takim razie, więc ja nie wiem, która to może być.
No wiem, ale... Chwila, czy ja dostaję teraz obrażenia, bo stałem za blisko?
Tak. Tak, dokładnie tak. Słuchaj, tutaj powinieneś się uczyć walki 1 na 1, że nie stoisz za kolesiem, który się bije, bo zawsze możesz oberwać, nawet nie na ciebie było.
O. No właśnie wiem, ale teraz mam, wiesz co, full jedzenia. Ja muszę poczekać, aż mi się życie zregeneruje.
No to nie skacz.
No chcę, żeby jedzenie mi się straciło, to wtedy się zregeneruje.
Jejku, one naprawdę, słuchaj, naprawdę dwie Halinki na targu siedzą i krzyczą: o, moje tutaj truskaweczki bardziej wspaniałe, tutaj niech pan podejdzie.
Moje ziemniaki po złoty 51!
Nieprawda, a moje tutaj truskaweczki są za 2 złote kilogram, co pan tutaj mówi?
<laughs> Okej, niech się biją. Ja nadal mam mało życia. Poczekaj, czy ja mogę?
Ona ma pewnie mniej, więc...
Czy ja mogę? Ej, tam są 3!
No to niech się biją, słuchaj, o jeszcze... Ej, w takim razie, słuchaj, jest Halinka od ziemniaków, jest Halinka tutaj od truskaweczek i jest trzecia Halinka, ukryty wojownik z jajkami.
One się cały czas biją.
Moje jajka najlepsze od kurek, bardzo szczęśliwych.
Wiesz co, ja poczekam, aż one się przestaną bić i...
A słuchaj, może zawsze dołączyć, nie? Wiesz, jak się teraz czuję?
Jak?
Jakbym miała dom z piętrem i siedziałabym na piętrze i bym grała w komputer i mama by krzyczała: ej, obiad! I ja bym nie przyszła po 15 minutach i ona zaczęłaby tak bardzo, bardzo mocno uderzać, na przykład, nie wiem, pokrywką od ziemniaków.
A ja się czuję, jakby moi rodzice krzyczeli teraz na moje młodsze rodzeństwo, ja bym tak stał obok i tak... Kiedy skończył się bicie? Chcę przejść przez korytarz.
Wiesz co, ale lepiej tam nie podchodź, ponieważ wiadomo, co tam się zadzieje.
Ile ich tutaj jest? Jest raz, dwa...
Słuchaj.
Ich jest tutaj bardzo dużo teraz. Wiesz co, ja poczekam.
Słuchaj, a może tam jest spawn?
Może?
To trzeba by było w takim razie, wiesz, wbijasz szybko.
To ja mam lepszy pomysł, poczekaj. A co jeśli?
No.
A co jeśli przejdziemy...
No. A!
Jak?
Poza ścianą mnie cheaty mają!
Jak to Co mnie bije?
Cheaty mają, słuchaj, za ścianą cię walnęły.
Jak?
Naprawdę, to są...
No cały czas dostaję obrażenia, jak to się dzieje?
Wiesz co, to był twój w sumie błąd, ponieważ poszedłeś i tutaj właśnie twoi rodzice krzyczą twoje młodsze rodzeństwo i ty powiedziałeś: ej, mogę przejść?
No co?
I teraz, a co, po co chcesz przejść? Co tu chcesz robić? Nie ma tutaj nic do robienia.
Wiesz co, ja to sobie może naokoło zobaczę, co jest pod spodem.
Zrezygnowałeś z kanapki z lodówki.
Tak, przejdę sobie tutaj o tak.
Okej. Będziesz głodował.
Patrz, jak jest... Lapis lazuli?
<gasps> Ej!
Okej.
Czoklet, tu się naprawdę rzeczy dzieją, o których ja nie wiedziałam, że się będą działy.
Okay. Mi pasuje, może być lapis.
A wiesz, że możemy chyba w Swifterze to ogarnąć, co nam się będzie swiftowało z tego?
Okej.
Tak mi się wydaje właśnie, że tutaj różne rzeczy można przez to sitko przerzucić.
One niech tutaj się biją. O, żwir, hej! Chodź, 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 musimy zbierać żwir, bo żwir jest do sitka.
Ja bardzo...
A żwiru nigdzie nie mogliśmy znaleźć.
Wiesz co, ja bardzo mi się to podoba, jak po prostu my jesteśmy niesamowicie tutaj podekscytowani. Żwir!
Wow, żwir!
<gasps> Żwir! Niesamowite! O mój Boże, słuchajcie widzowie, tutaj mamy żwir!
Jest problem.
Widzę, one mają cheaty, haksy, X-raye.
Mamy tutaj spawner czarownic.
To już oficjalnie?
Tak oficjalnie.
Mówiłam, czyli miałam rację. Poczekaj, trzeba może tak wejść z buta, rozwalić spawner. A czekaj, a może... O.
O.
Oh no.
O. A...
Co miałeś w ekwipunku?
Rzeczy.
Mam po nie podejść?
Wiesz co, ja może do ciebie podejdę. To było bardzo głupie z mojej strony, że...
No właśnie ja się zastanawiam, co ty tak próbujesz zrobić? Czy ty próbujesz tutaj na... Słuchaj, jeżeli babka wiedźma używa magii, a ty próbujesz na pięści z nią walczyć, no to w dystansie cię pokona, nie?
<sighs> No wiem. Dobra, już jestem. Już jestem. Czy są moje itemki?
Wiesz co, to brzmi, jakby było Fame MMA ze wszystkimi dziewczynami z Team X, ekipy i w ogóle wszystkiego, naprawdę.
Są. <laughs> Okej. Wiesz co?
A słucham.
Mam pomysł. Czy raw iron trzeba to jakoś przepalać? Czy można z tego coś zrobić?
Wiesz co, zastanawiałam się, ponieważ ja również mam Raw Iron.
To poczekaj.
Raw Iron, ale nie wiem, co mam zrobić.
Zrobię w takim razie piecyk nam.
A.
Wrzucę to, czy to się przepala? Tak, to się przepala jeszcze.
Okej, to ja wrzucę w takim razie mój również.
Będziemy mieć miecz, który będzie można... Albo siekierkę zrobimy.
Poczekaj, czy możemy w ogóle w jakikolwiek sposób wykorzystać ten domek, po prostu mamy w nim zamieszkać, czy zabieramy lód z skrzynek, ponieważ...
To jest skrzynka!
Co?
To jest skrzynka! Tutaj była, za winklem.
A, to weź rozwal...
I mamy rzeczy tutaj.
O, super. Ej, w takim razie to jest normalnie jakieś takie lochy, widzę.
One się tam biją, zobacz. Nie, nie, nie podchodź. One się tam biją, a my tu mamy Iron Mesh, Dibs Hair Dye, siodło, name tag, Bottle of Enchanting i bardzo dużo smyczy.
Okej, na pewno są do czegoś...
Chwila, czy te wiedźmy... Hej, to ma sens, to nie jest żaden ten, to nie jest żaden stronghold.
Co? Co?
To po prostu w tej wielkiej drzewie mieszkały wiedźmy.
A i teraz się wszystkie pobiły?
Tak.
Słuchaj, to ja już mam historię, na pewno...
Po prostu, wiesz, się domownicy zaczęli na siebie wkurzać nawzajem.
Aha, aha, czyli hej, miałeś rację, rzeczywiście próbujesz pójść do lodówki, a one na siebie krzyczą. I tak, a czy mogę przejść? Nie!
No dobra, ale w takim razie zrobię nam, żebyśmy mogli się jakoś troszeczkę bardziej bronić, siekierkę.
Poczekaj, ale musimy podjąć decyzję. Czy zostajemy tutaj i po prostu, nie wiem, wykorzystujemy jakoś te spawny czarownic, może w momencie, kiedy będziemy mieli wystarczający ekwipunek i w ogóle, czy bierzemy wszystko ze skrzynek i uciekamy do naszej wioski, która jest już obecnie trochę, no wiesz jaka jest, trochę rozwalona.
No tutaj zbyt nie ma gdzie mieszkać, ale zobaczmy, co tu jeszcze jest, bo to nie jest wszystko przecież.
Ale wiesz, że ty w ogóle nie zabierałeś tych rzeczy ze skrzynek.
Jakich?
Na przykład, no były skrzynki, nie pamiętam, żebyś zabrałeś wszystko. A tam były na przykład rudy diamentu i w ogóle.
No ale my się nie przeprowadzaliśmy stamtąd.
To co, to przepraszam.
Patrz, jedna wygrała. O, nie.
Jedna... To może się odsuńmy się.
Nie. Ich tu jest jeszcze więcej.
No bo jest spawner.
To ja mam pomysł.
Jaki?
Taki. Chodźcie tutaj, przejdziemy sobie tędy.
Tak naokoło, naokoło.
Naokoło będzie wszystko przyjemnie. Tutaj będzie piękny tunel.
Czekaj, tu jest lawa gdzieś.
Dzień dobry.
Tu jest lawa gdzieś, hej.
Patrzcie, ile ich tutaj jest. No słychać, słychać, słychać. Ale ja bym tutaj...
Żebyś się po prostu nie wkopał. O to mi chodziło.
Spokojnie, spokojnie. Przecież tu jest zaraz niżej bedrock już. Ale ja tutaj sobie chętnie o stąd będę.
A, lepsze siedzenie sobie zrobiłeś.
Dokładnie, dokładnie. I w razie czego, jakby tu miało być jeszcze jakiś spawner, to trochę oświetlę.
Kurczę. Aha.
Fajnie jakbyś tu jakąś lawę można było wylać, czy coś.
A no niestety lawy raczej nie mamy. Chociaż ja słyszę, jakby to było gdzieś nad nami.
O, ja dostaję obrażenia cały czas. Cooked horse!
Co?
Tu można każdy rodzaj zwierzęcia.
Ju, hej, my nie będziemy robić kabanosów z tego, z konia.
<laughs> Kabanosów z konia.
No, w sensie, no masz rację, no nie ma co robić. Czy można was jakoś... Czy można was jakoś...
Czoklet, czy ty znowu próbujesz bić się na pięści z ziomeczkami, które mają dystansowe?
Tak! W ogóle już jest dzień szósty. Dzień... Aha, czyli noc teraz tutaj spędziliśmy. Pyk, pyk.
Dobrze, a...
Ja ich tu nie mogę sięgnąć.
No bo jesteś za mały, czoklet, w ogóle ja tutaj się zastanawiam. Ja proponuję tak. Wziąć wszystkie rzeczy ze skrzynki, ewakuację zrobić, ewakuację i oho, oho, oho. I po prostu, słuchaj, wrócić do wioski i się cieszyć tym, co dostaliśmy.
Okej, ale ja się najpierw muszę tutaj ich pozbyć, bo jest jeszcze jedna skrzynka.
Serio? Która ci powiedziała, że się z nimi nie pobijesz, a ty powiedziałeś, potrzymaj mi piwo.
Tu jest jeszcze skrzynka jedna, bardzo ważna. Niech one się tutaj biją.
O ja, skrzynka. No tak, rzeczywiście. To nawet nie chodzi o honor, to nawet nie chodzi o męskość, to chodzi o skrzynkę.
O, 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 o. Oczywiście, skarby.
Ech, to dobre, no dobre. No mam ci pomóc, prawda?
Oczywiście.
To poczekaj, bo ja mam w takim razie całe tutaj... W sumie mogę ich nawet pacnąć, mam jedną strzałę.
Ale masz łuk?
Ta. Walnęłam jedną strzałę.
I trafiłaś?
To było koniec. Tak, zrobiłam to, zrobiłam to, trafiłam i teraz mogę się bić z tymi.
O, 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 o.
Patrz, teraz wszystkie się sfokusowały na ciebie.
Spokój. Nie, nie oszukuj mnie. Już się przestraszyłem. Dobra, ten spawner można rozwalić.
Biją się dalej. Ej, wiesz co? To proponuję po prostu wbić szybciutko, wrzucić tam ten spawner, wiesz, rozwalić i uciekać. I potem możemy tylko...
A tam nie ma spawnera.
Serio? One po prostu tak są...
Spawner był tu, one teraz w tym momencie po prostu się...
I jest tyle? One się tak wytworzyły.
Tak.
Co to jest za jakiś... Kurczę, nie wiem, ta matka chyba jakieś bliźniaki miała 4 razy.
No ze spawnera po prostu są. Wiesz co, ja mam jeszcze inny pomysł.
Jaki?
Podkopać się tam z drugiej strony.
Czemu to się coś podkopywać? Ja nie rozumiem tego.
Poczekaj, jakoś tu. Jakby tak wziąć, tutaj zrobić sobie tak się do ściany zbliżyć.
Słuchaj... A może to jest jakaś ich ta?
O.
Może to jest jakaś ich zabawa, że one się tak biją wszystkie tymi perfumami.
I to by znaczyło, że o, muszę się troszeczkę odsunąć.
Czy one się chilają?
Tak.
A, okej.
Wiedźmy się leczą. W takim razie gdzieś, według moich obliczeń, gdzieś tu? Nie, jeszcze nie. To według moich kolejnych obliczeń gdzieś tu? Jest! Skrzynka! O! Crushed Diamond Ore!
A.
Diamenty!
Tak, fajnie. Ja ogólnie tutaj bardziej ekscytujące rzeczy oglądam.
To znaczy? I mamy upieczonego nietoperza.
No mówię ci, 20 wiedźm, które siedzą w jednym pokoju i się biją.
Chcesz upieczonego nietoperza?
No to po prostu... Nie, dlaczego chciałabym to jeść? Chcesz, żebym dostała covida?
W sumie masz rację.
No właśnie, proszę bardzo.
Masz rację. Lepiej nie ryzykować. Poczekaj, co my tu jeszcze możemy? Tu są jeszcze nietoperze. Blaze Powder mamy. Blaze Powder mogę podmienić za Rotten Flesh. Magma Cream mogę podmienić za płotek.
Czy ja słyszę, że masz calusieńki już ekwipunek zawalony śmieciami?
Mleko. A to od początku odcinka.
Widzowie, ja tutaj bardzo chcę przeprosić za tutaj czokleta. Naprawdę, dobrze, że nie widzicie mojego ekranu.
Bo ty masz też zawalony.
Nieprawda, ja mam tylko i wyłącznie dobre rzeczy.
Chodź, idziemy.
Nie tędy.
Dobra, nie tędy, tędy. Wracamy na powierzchnię.
Tak, tak, tak. Poczekaj, ale czy tutaj czyścimy wszystko? Bo zobacz, to jest na przykład lapis lazuli w ogóle i w ogóle.
O, tu jeszcze były rzeczy.
No kochanie, mówiłam ci, że to były rzeczy. No przecież mówiłam ci, że w skrzynkach zostawiłeś rzeczy i co? Zobacz, tutaj byłby idealny spot na enchanting.
No wiem, no ale to musielibyśmy coś tutaj z tym zrobić.
Przeprowadźmy się tu.
Ale tu nic nie ma.
Przeprowadźmy się tu. Nie, no jest, wiesz, tutaj jest vibes.
Hej, będziesz tak chodziła, będziesz chodziła po schodach cały czas góra-dół?
A wiesz, no widzowie nie mają mojego tutaj, mojego ekranu, więc to by było siemanko, z tej strony czoklet.
Tak, idziemy i z tej strony czoklet i schodzimy na dół. O nie, zapomniałem czegoś ze skrzynki. Okej, dobra, tym razem schodzimy na dół.
Wiesz co, ale w ogóle tutaj nie wiem, czy zauważyłeś, przy łóżku tego człowieka albo ktokolwiek tutaj mieszkał, są kwiaty.
Wiesz co?
Tylko i wyłącznie w skrzynce są kwiaty obok.
Chodź na chwilę.
Słucham, o co chodzi?
Zbierz sobie o te rzeczy do swojego ekwipunku. Nie, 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 nie. Tego nie rozwalisz. O to.
No wiem, no tutaj były, ale dlaczego ja?
No, zbierz to. No bo ja mam pełny ekwipunek.
Aha! To jest aż tak źle?
No tak.
To poczekaj, ja sobie zaraz to ogarnę. No mam, calusieńki zapełniony.
A to w skrzynce to co to jest? Czyżbyś miała też pełny ekwipunek?
Oczywiście, ponieważ zauważ, że wszystko to, co zostało w skrzynce, to jest sprzątanie po tobie, czyli na przykład cobblestone'y, ty wyrzucałeś, rotten fleshe, ty wyrzucałeś.
Tok, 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 oczywiście, oczywiście, tok, tok, tok.
Chcesz się bić?
Nie.
Chcesz tam dołączyć do tych pań, które się...
Nie.
Są, dokładnie, dokładnie, więc ze mną tutaj proszę nie zadzierać. Ja mam wszystko po mojej stronie i...
Chodź, zapraszam.
Czy to pada? O, o!
Pada, pada. A...
Przepraszam bardzo, czy ten zombie próbuje mnie atakować ziarnami? Ja rozumiem, że ja nie jestem gołębiem, ale wytyfy?
Nie wiem. Chodź, wracamy do wioski. Mamy na przykład ironowe sitko. Myślisz, że ironowe sitko pomaga coś lepiej zebrać?
Tak. Tak. Jest to jakoś związane z tym, że chyba wypadają albo lepsze rzeczy, albo da się przesitkować większą ilość przedmiotów.
O. Okej.
W skrzynce to pisze, jeżeli było, jest napisane, więc jeżeli byś czytał, to byś wiedział.
Dobra, to ja zaraz zamienię nasze sitko i mamy tutaj gravel.
Obraziłam cię teraz. <laughs>
Chodź, może prześpimy się najpierw. Jeśli... Aha, to nie jest burza, to jest zwykły deszcz.
Yes, you can only sleep at night. Dokładnie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Może podsumujmy to, co udało nam się ogarnąć i zróbmy kolejną skrzynkę, ponieważ ja muszę te wszystkie ory.
Skrzynkę na pewno, a...
Ja te wszystkie ora, ora, ora muszę wrzucić.
Oprócz tego ja bym tu jeszcze zrobił ramkę do tego, do naszego sitka.
Do czego? A, Okej, okej.
I żeby to zrobić, musimy mieć pół. O matko, musimy mieć skrzynkę. Więc ja proponuję zrobić to tak.
Czyli miałam jednak rację.
Wcale nie.
Aha, okej, czyli miałam jednak rację, dziękuję bardzo. Co tu się stało?
Trzeba postawić skrzynkę tak, jak powinna być.
O, tu jest ten pan z ładnym kapeluszem, też zazdro mu kapelusza. Czemu ja nie mogę mieć takich ładnych rzeczy, powiedz mi szczerze?
Dobra, zrobiłem troszeczkę porządku. Mamy dwie podwójne skrzynki. To teraz zajmę się na spokojnie zrobieniem nam tego sitka. Dwa razy drewno, pół płytka i dwa patyki.
Poczekaj, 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 poczekaj sekundę. Zanim może zrobisz sitko, może okazać się, że potrzebne nam są ten iron, który mamy, do lepszych rzeczy niż na przykład to.
No ale ja na razie tego nic nie robię z tym, poczekaj.
Tak w ogóle wiesz, że moglibyśmy zrobić crusher, gdybyśmy mieli dosłownie jeden redstone. Czy ja mam redstone? Ej, mam redstone ore, słuchaj.
Masz?
Zróbmy crushing.
Dobra, tylko czy redstone ore można wykopać zwykłym tym?
Nie wiem.
Musimy mieć chyba iron. O!
Tak, ale
O, o. O.
Co to jest? To są za nasiona?
To są crushed iron ore.
Okej, zobacz. Tutaj w Crushing One on One jest napisane, że musimy mieć jeden jakby jedną sztabkę irona oraz jeden ten redstone'owy, jak się nazywa ten redstone'owy pył?
Mamy jedną sztabkę irona.
Redstone'owy pył po prostu.
Redstone dust.
No to okej, redstone dust i będziemy mogli ogarniać crushingowanie rzeczy.
Aha, za jednym razem tu się od razu robią rzeczy.
I ogólnie dzięki crushingowaniu będziemy mogli tam wrzucać cobblestone'a, gravel oraz sand.
Dobra, w takim razie ja tu mam pomysł.
I cobblestone crash down to gravel, gravel, czyli tak jakby cobblestone rozwali się na gravel, gravel się rozwali na piasek, a piasek rozwali się na silt.
Okej, czyli będziemy mogli to wszystko zrobić. A póki co ja ci powiem, że mam 8 crushed iron ore, mam crushed copper ore i mam diamond ore.
O.
I co z tym teraz można zrobić? Czy można czy te drobinki?
Poczekaj sekundę, co ty robiłeś z tamtego?
Aha, z drobinek robi się iron ore chunk, a z iron ore chunk przepala się?
Kocie, a ty po prostu zwykłego cobblestone'a przesitkowywałeś?
Tak.
Wow, czyli rzeczywiście.
Znaczy nie zwykły cobblestone, zwykły gravel.
Aha, ale to rzeczywiście w takim razie oznacza, że to ważne jest, jakie jest sitko.
I teraz patrz, iron ore chunk przepalamy na raw iron ore, podejrzewam.
Aha. O, to już są ziomeczki, to elo.
Nie, na sztabkę iron ingot, okej. Czyli hej, mamy już irona.
Mhm.
Można zrobić kill off ironowy. Jak będziemy mieli kill off ironowy, rozwalimy redstone i będziemy mieli crusher.
Aha. Okej.
To będzie super wszystko w taki. Czy to mi się... Czemu to mi się... A, bo mi się wszystko przepaliło, <laughs> dobra.
I mam jeszcze jeden iron ore chunk. O, szybko, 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 pyk. Zdąży się przepalić? Zdąży się przepalić. Dobra, w takim razie chodź, robimy najlepszy polski crusher
Czemu polski?
No bo wiesz, no bo crusher.
A, no, nie.
Redstone ore, poproszę.
A, <laughs> poproszę, proszę.
Okej. Postawmy go gdziekolwiek. Wykopmy go w ten sposób.
Wow, mamy więcej redstone dusta, to jest bardzo, bardzo istotne.
I poczekaj, co my tu jeszcze mieliśmy zrobić? Co potrzebujemy do crushera?
Kocie, do crushera potrzebujemy dwa stone bloki, jeden redstone dust, jeden iron ingot, dwa razy log any type oraz dwa razy stick. Sticky mam, irony mówiłeś, że masz, stone bloki.
To daj stick, jak możesz.
A gdzie jesteś? Aha, tutaj.
W domku.
Proszę dla ciebie bardzo.
Okej. Nadal mi nie pokazuje, że mogę coś zrobić. Czekaj, muszę na niego kliknąć. Crusher. Spruce Crusher. A to musi być stone zwykły.
Uuu, to czekaj, oko się robi przez przepalenie, czy trzeba go znaleźć?
Musimy go przepalić. Ups.
Ha! Głupek! Patrz na niego, patrz na niego.
Przepalanko. Co? Gdzie?
Patrz. Łop. Łop. <laughs> No szczęście.
Ej, przynajmniej nie wybuchnie. Dobra, mam Dark Oak Crusher, proszę bardzo.
Wiesz co, czoklet? Wiesz co?
Tak?
Lepiej mieć creepera w studni niż gołębia na dachu.
Myślę, że tak, tylko że ta woda to już taka trochę zanieczyszczona jest, jakby ja bym tam już nie wchodził.
Ja też tak uważam. No, może rzeczywiście lepiej pić tego, to nie ma sensu. Poczekaj, mamy tam cobblestone'a, sanda oraz sanda. Sand mamy tam.
Czy masz gravel?
Masz jakieś cobblestone'a?
Nie mam cobblestone'a.
A chcesz mi powiedzieć, że ja zostawiłam całego cobblestone'a tam? Dobrze, w takim razie.
Bardzo możliwe. Mam 5 cobblestone'a, poczekaj.
Dobra, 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 już chciałam rozwalać ludziom domy.
Pyk. Pyk.
Aha.
Pyk.
Aha, mamy sand i teraz sand na...
Pyk.
Co na co?
Pyk. Mamy gravel.
Tak, i teraz gravel dawaj.
Pyk.
Dawaj, i teraz sand wylatuje i co z sanda?
Pyk. Pyk. Pyk.
Sandacza, dawaj.
Pyk.
I sandacz.
I teraz sand na pyk.
Hops.
Pyk.
Hops.
Cokolwiek z tego wychodzi. Pyk. Pyk.
Coś leci z tego?
Wiesz, co z tego chyba wychodzi? Kwarc. Nie, nie kwarc. Silt. To jest, jak ten taki drobny piasek się nazywa? Piasek, nie, piasek kwarcowy czy coś takiego?
Drobny piasek.
Ale zobacz, patrz, teraz jak to przerobimy.
<gasps> A, dostałeś Blaze Powder, dostałeś Redstone Dust, dostałeś mączkę.
Co z tego wylatuje? Ale super, hej.
Kostną.
Mamy bardzo dużo rzeczy dzisiaj zrobionych. Bardzo dużo rzeczy, które możemy robić w kolejnym odcinku. Więc, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcineczku.
Chodź, pożegnajmy się z naszym creeperem.
A co jak wybuchnie?
Hop. Hop.
Do widzenia. Hop, pa, pa.